Młody mężczyzna o imieniu Adam często podróżował samochodem po Polsce. Pewnego dnia, jadąc przez ponad 12 godzin bez dłuższej przerwy, zdecydował, że musi odpocząć i zatrzyma się w pierwszym pensjonacie, jaki napotka. Po kilku kilometrach zauważył tabliczkę informującą o możliwości noclegu. Bez zastanowienia zjechał na boczną drogę. Trasa prowadziła przez gęsty las, który stopniowo stawał się coraz bardziej ponury i ciemny. Po kilku minutach pojawiła się mgła, a widoczność stała się bardzo ograniczona. Wreszcie droga skończyła się, a przed nim ukazał się stary budynek. Z okien przenikało lekkie światło. Zmęczenie sprawiło, że było mu obojętne, w jakich warunkach będzie spał tej nocy. Wziął swoją walizkę i skierował się do wejścia do gościńca. Drzwi skrzypnęły niepokojąco, jakby wydobywały dźwięk z głębin przeszłości. Z każdym krokiem podłoga wydawała dziwny odgłos, jakby starała się przekazać jakieś nieokreślone ostrzeżenie. Obrazy na ścianach przedstawiały portrety starych ludzi z dawnych lat. Postacie zdawały się patrzeć na niego z ukrytym przerażeniem. Początkowo miał wrażenie, że oczy z obrazów śledzą go i podążają za nim, ale uznał to za iluzję spowodowaną zmęczeniem i zlekceważył to uczucie. Na końcu korytarza, za dużym drewnianym biurkiem, zasiadała niesamowicie blada i wychudzona starsza kobieta o głęboko osadzonych oczach. Gdy poprosił o pokój na jedną noc, spojrzenie kobiety zdawało się wibrować mrocznym sekretem. Cicho podała mu klucz do pokoju, wskazując kierunek pierwszego piętra. Jej słowa brzmiały jak szept z zaświatów, próbujący go przed czymś przestrzec. Ruszył w kierunku słabo oświetlonej klatki schodowej. Schody wydobywały z siebie bolesne westchnienia, jakby ktoś cierpiał pod naciskiem jego kroków. Przenikał ciemny korytarz, myśląc tylko o łóżku i poduszce. Kiedy wreszcie znalazł drzwi z tabliczką o numerze pasującym do zawieszki klucza, wkroczył do wnętrza. Zagadkowa atmosfera pokoju przywitała go niczym nieujarzmiona tajemnica. W środku unosił się mało przyjemny zapach. Światło w pokoju drgało, rzucił torbę przy łóżku, a sam runął ciężko na jego powierzchnię, nie zdejmując butów. Przykrył się kocem i zasnął szybko. Tej nocy śnił przerażające koszmary. Krew lała się w nich strumieniami, ludzie byli żywcem obdzierani ze skóry.
Brutalnie odcinano im kończyny, ciała przebijano różnymi przedmiotami, przypalano ich i miażdżono, aż wylewały się wnętrzności. Krzyki i płacze były nie do zniesienia, a wszystko wydawało się tak realne, że czuł na sobie ciepło tryskającej krwi z ofiar tych mrocznych wydarzeń. Obudził się około godziny 5, zlany potem i zmęczony, jakby własnoręcznie przeprowadzał tortury z koszmarów. Te okropne sny sprawiły, że czuł się jeszcze bardziej wyczerpany niż przed zaśnięciem. Gdy spojrzał wokół, nie mógł uwierzyć własnym oczom. Dostrzegł, że leży na zniszczonym łóżku z obleśnym materacem, który zdawał się być jedynie strzępem z wyrwaną dziurą na krawędzi. Materiał był poplamiony i przesiąknięty odorem moczu. On sam przykryty był bliżej nieokreśloną szmatą, która emanowała jeszcze gorszym fetorem i pozostawiała na dłoniach uczucie lepkości. Zerwał się na równe nogi. W pomieszczeniu nie było żadnych mebli, a tynk odpadał ze ścian i sufitu, ukazując mroczny krajobraz grzybów i pleśni. Okna miały wybite szyby. Tam, gdzie powinien znajdować się żyrandol, był hak, z którego zwisała gruba lina z niepokojąco wyglądającym węzłem. Na podłodze bezpośrednio pod nią rozpościerała się czarna plama. W jednym z kątów coś się poruszyło. Wielki szczur przebiegł przez pokój, znikając w dziurze w ścianie. Szok i lęk splatały się w jego umyśle niczym mroczne nici. Co tu się dzieje? Gdzie ja jestem? Pomyślał. Chwycił torbę i skierował się do wyjścia. Drzwi od pokoju zwisały krzywo na jednym zawiasie. W miejscu, gdzie powinna znajdować się klamka, była rozłupana od jakiegoś ostrego narzędzia dziura. Korytarz przedstawiał jeszcze bardziej przerażający obraz. Wszędzie roiło się od niespotykanego brudu i robactwa, a ściany były popękane i obite wilgocią. Na stercie gruzów klatki schodowej brakowało barierki i kilku stopni, co sprawiło, że zejście było ledwie możliwe. Tam, gdzie wczorajszej nocy stało solidne biurko obsługiwane przez starszą recepcjonistkę, teraz leżało jedynie połamane krzesło. Za krzesłem na ścianie wisiał wyblakły obraz, krzywo ustawiony i cały pokryty pajęczynami. Przedstawiał starą kobietę na łożu śmierci. Oczy niemalże wyskoczyły mu z orbit, gdy zorientował się, że postać z obrazu to ta sama osoba, która wczoraj wydała mu klucz do pokoju. To było coś niewiarygodnego. Jakim sposobem nie dostrzegł tego wszystkiego?
Dlaczego wczoraj było tu zupełnie inaczej? Nie był w stanie znaleźć racjonalnego wytłumaczenia dla tego, co widział i przeżył. Jak najszybciej chciał opuścić to dziwne miejsce. Wybiegł przez otwór we frontowych drzwiach, wsiadł w auto i odjechał, nie patrząc we wsteczne lusterko.